W Wielkopolsce, w Turku, bezpieczeństwa pilnują dwaj policjanci, Janusz i Patryk.
Mam dwadzieścia cztery lata, w policji jestem od trzech lat.
Posiadam pseudonim Kudłaty, tak? Patryk ma Ponczuś. Mam lat czterdzieści jeden. Policjantem jestem od sześciu lat.
Janusz jest dla mnie takim dziadkiem troszkę.
<laughs> No.
Patryk, tak? Ciasteczko.
A na razie dziękuję, później.
Bierz.
Dzięki.
Podstawa służby. Słodkie i kawa to podstawa.
Jesteśmy dla siebie cały czas, dwadzieścia cztery na dobę.
I tak o siódmej rano Janusz i Patryk patrolują ulice, na których najczęściej dochodzi do różnych wykroczeń.
Kaliskom młodych Gorzelnianom, Mickiewicza i Łąkowa na wykroczenia zwrócić uwagę, spożywanie alkoholu i kontrolę pojazdu. Pan bez świateł możesz zawrócić. To pana weźmiemy do kontroli drogowej.
O, jest pan. Jest pan.
Dobra, i mamy pana. Widzisz, jak fajnie.
Od razu tak widzę już lusterko zbite.
Tak, tak. Dzień dobry. Sierżant Kędzierski Patryk, Policja w Turku. Prawo jazdy, poproszę do kontroli.
Mało.
Mhm.
Mniej więcej wiemy, gdzie się poruszają, jakimi ulicami, gdzie można szybko, yy, można powiedzieć tak szczerze, yy, uciec, tak, przed policją.
Polski? Polish? Język?
Obcokrajowiec?
Tak, pan. Gruzja. Wie pan co, przyczyna kontroli jest właśnie w związku z tym lusterkiem, bo jest niesprawne technicznie.
I światła, nie?
Zauważyliśmy. Pan rozumie mnie. Mamy gotówkę na miejscu, drogi panie, będzie mandat karny nałożony w wysokości stu złotych.
Mężczyźni próbują skomunikować się z policjantami za pomocą internetowego tłumacza.
No. Dobra, napiszę panu, nie ma problemu. Jeżeli pan mówi, że przez translate, to nie ma problemu.
Zawsze udają po prostu, że, że, że nie znają tego języka. Dobrze rozumieją, także spokojnie.
Tutaj na miejscu sto złotych mandat karny będzie gotówkowy, tak? Tak. Tutaj na miejscu sto złotych mandat karny. Panie, panie drogi, nie mamy na to czasu teraz, tak?
W Turku Janusz i Patryk zatrzymali dwóch obcokrajowców, którzy jechali bez świateł i obowiązkowego wyposażenia.
Będzie mandat karny nałożony w wysokości stu złotych. Ty dasz nam sto złotych, my tobie pokwitowanie, że opłaciłeś mandat tutaj i włączysz światła i możesz jechać, tak?
Gotówka. Obcokrajowcy, no to muszą płacić gotówką jednak, nie?
No, a później my robimy wpłatę u siebie już na komendzie, tak?
Także gotówkę masz, dzięki na miejscu?
Poczekaj.
Mhm. A pasy, panie kierowco? Jak mamy zapięte te pasy?
Nieprawidłowo chyba te pasy zapięte, nie?
No tak się nie zapina pasu. Proszę poczekać, ja zaraz przyniosę panu pokwitowanie. Zapasy pana pouczę. Panie kierowco, ustalone?
Poczekaj.
Nie mamy czasu takie poczekaj, bo y, albo podejmujemy do rzeczy, przechodzimy, tak?
Do rzeczy, drogi panie, podejmujemy decyzję.
Bo my nie będziemy teraz pół godziny stali i pan sobie będzie pisał na telefonie. Bo pan mówi do mnie poczekaj, czyli pan rozumie, co do pana mówimy.
Dokładnie.
Poczekaj.
Wracamy do Turku. Janusz i Patryk prowadzą kontrolę pojazdu dwóch mężczyzn, których znajomość języka polskiego jest dziwnie wybiórcza.
Gaśnica i trójkąt jeszcze. Dobra. Gaśnica i trójkąt.
Poczekaj.
Dobra.
ანუ სამედიცინო
A to nie jest wytłumaczenie, że było sprzątane w aucie. Musi być gaśnica i trójkąt.
Akurat ten pan, bo tak w pamięci zostaje, nie? Ładnie po polsku wszystko. A jeżeli chodzi o kwestię mandatu, już nie rozumiem.
Czyli będzie drugi mandat.
ეტა დო დო დომუ
Nie w domu. To ma być w aucie, a nie w domu.
ია poczekaj.
pięćdziesiąt złotych jeszcze będzie za brak gaśnicy.
Nima, это все.
Kolega może ci pożyczyć.
Nima. Это, это и все.
No to nie wiem, kombinujcie sobie. Wsiądźcie do auta i, i dzwońcie najwyżej. Tam jeszcze wyposażenia nie ma obowiązkowego wcale.
Ale przetłumaczyłeś panu?
pięćdziesiąt złotych.
No dobra.
Tymczasem pana, który dostał mandat, nachodzi chęć na negocjacje z policjantami.
Please.
No to musisz załatwić dzięki, bo inaczej...
Один
No ale ja już mówiłem ci. Ja już mówiłem wyraźnie.
Musisz załatwić dzięki. Nie wiem, kolegi zapytaj, albo niech ci ktoś tutaj przywiezie.
коллеги нима.
No.
No to musisz załatwić.
I co kolega pożyczy? Mm.
Tak.
И все?
Tak, tak, tak.
I wsio. sto pięćdziesiąt i wsio.
Zgadza się. Tak. sto pięćdziesiąt i wsio.
To i pięćdziesiąt jeszcze.
sto pięćdziesiąt.
Gdzie jest pięćdziesiąt?
sto pięćdziesiąt.
To sto pięćdziesiąt.
А, нема все.
No to musisz mieć.
No to sto pięćdziesiąt, mówiliśmy, no.
Follow up.
On udaje specjalnie.
А, poczekaj.
Nie ma czeka już, bo nie ma czasu.
Dzwoni do kolegi, o pieniądze się starać. Dobra, w porządku. Idzie pan, widzisz? Imię tutaj, nazwisko, tak, podpis. Tak jak paszport.
Oni się sami nawzajem ratują. Oni tylko telefon i oni sami się ratują, więc jeden drugiego wspomaga, nie?
А, имя?
Tak.
Tu.
Name i surname, please. I już wszystko. Włączyć światła, tak. I można jechać. A lusterko jutro naprawione, tak?
Dobra.
Dobra, wszystko w porządku, do widzenia.
Wróćmy do Turku. Janusz i Patryk w atmosferze wzajemnych złośliwości jadą do kolejnej interwencji. To kradzież sklepowa.
O co ci, o co ci chodzi?
Mógłbyś się w końcu ogarnąć, wiesz co?
Ale Patryk, o co ci chodzi, powiedz mi?
Idź ty w ogóle, ale ja z...
Przepraszam, czy ty nie używasz telefonu?
zostawię to bez komentarza.
Czy ty nie używasz telefonu? Pytam się.
O matko, stary, brutalny mężczyzna, doktor zło, kurde. Ty, bo se palca ugryziesz. Ej, Janusz.
Przestań.
Pamiętaj, że uf się pisze przez U zamkniętej W. Na miejscu.
Witam panią kierownik.
Dzień dobry. To jest kradzież, tak? Czy pan przekroczył?
Przekroczył linię kas?
Tak, przekroczył linię.
Przekroczył linię kas.
Czy pan coś jeszcze przy, przy sobie posiada?
Tak, posiadam przy sobie.
Co?
Mózg.
Drogi panie, ostatnie ostrzeżenie pan ma.
Dobrze, rozmawiam z państwem normalnie z policją.
Ostatnie ostrzeżenie. Nie, nie rozmawia pan normalnie.
Ja policję to ustawiałem kilkakrotnie.
Mhm. Kogo pan ustawiał kilkakrotnie?
Policja.
Jak pan chce, to zaraz pana ustawimy do pionu. Jak się, jak potrzeba.
Tak?
Dowód osobisty pan przy sobie posiada?
Nie, nie, nie.
W związku z kradzieżą alkoholu w wysokości pięciuset złotych mandat.
Mandat na pana nakładam.
Zajebisty mandat. Ja mam już mam tyle mandatów.
Przyjmuje pan takowy, czy...
Kierujemy wniosek do sądu.
No nie mam wyjścia, no niestety.
Dobrze.
Ja zadzwonię, przyjadą po mnie, no niestety, no pięćset złotych, no ja pierdzielę. Panie władzo, nie da się mniej, ja mam koło...
Nie, nie da się mniej, drogi panie.
No to, to po co pan kradnie?
To nie chodzi o kradzież.
Daj mi dane pana.
A o co?
Nie da się mniej. Niestety się mniej.
pięćset złotych. W Żaganiu dostałem tysiąc.
Imię, nazwisko pod datą, mocno przyciskając. Drogi panie, z naszej strony wobec pana to jest wszystko. Także może pan iść. Do widzenia. Pan pytał, dlaczego tak wysoko. Dlatego tak wysoko, że alkohol nie jest pierwszą rzeczą przydatną do życia. Z biedy to jeszcze można faktycznie serce tknie i ruszy, że można niższą grzywnę, ewentualnie wniosek do sądu skierować, żeby sąd nałożył mniejszą grzywnę. A jak tutaj osoba dosyć, że jeszcze wobec nas taka wrogo nastawiona i, i kradnie alkohol. Nie rozumiem w ogóle tych ludzi, którzy przychodzą i kradną.
Z trzydziestu ośmiu złotych na pięćset złotych. Więc nie wiem, czy to warto tak zamienić, nie? Warto mieć te pięćset złotych i za pięćset złotych można więcej towaru kupić.